No więc teraz wczoraj mi się rozładował telefon. Witam dzisiaj, piąty czerwiec, czy szósty, czy piąty. Miałam wczoraj nagrać tutaj tą podwyższoną rabatę, ale rozładował mi się telefon i otóż wygląda to tak. Jednakowo siane. Może zasłaniam, nie widać za bardzo. Jednakowo siane i do tej pory podlewałam może z raz, jakoś na początku, żeby wzbudzić kiełkowanie, ale to bardzo opornie szło niestety i bez podlewania trochę deszczu padało, no teraz jeszcze trochę i podejrzewam, że będzie trzeba podlać, no bo już się sucho robi, może nawet dzisiaj. I otóż tak, jaka różnica jest na przykład między szczypiorem? W jednakowym czasie cebulka była dymka sadzona ta sama. Eee, wiadomo, tutaj muszę poprzerywać, bo do tej pory były małe mm, pietruszeczki i wyrywały mi się razem z chwastami, a teraz już są dostatecznie, można złapać wygodnie, więc muszę tu popielić, ale już tak ogólnie widać, powiedzmy, na cebulce, szczypiorku. Dużej różnicy nie ma, chociaż wydaje się taka zieleńsza bardziej ta na podwyższonej niż tutaj, prawda? Natomiast jest duża różnica między selerami. Selerki sadzone w jednym czasie i jakie tu już są duże. Widać, że duże, prawda? A tutaj niestety, no to jest ten najwyższy, mizerne. Pory też jest różnica. Oczywiście no tutaj gorzej przepielić, więc słabo przepielone. Trzeba tutaj stanąć kiedyś w wolnej chwili. No nie było bardzo kiedy, bo były inne roboty ważniejsze. Ale widać, porki też są dużo wyższe niż, niż tutaj. Jakieś tutaj były dosiewane rzeczy, które nie wykiełkowały i tu nie jestem sama pewna, co tu jest dosiewane. Te ostatnie dwa, trzy rzędy, nie wiem, czekam, ale chyba już nie ma na co czekać. Tutaj rzodkiewka jest, buraczki. No i na przykład tu buraczki widać po buraczkach. Tu już też można sobie wyrwać chwaściory.
I po buraczkach widać, że jest tutaj też spora różnica, jeżeli chodzi o wzrost. Są dużo większe. Żebym nie wyrwała buraków. O. Jest różnica, bo buraczki mam tutaj też. Też do tej pory tak tylko zrysowałam te brzegi, bo było widać, gdzie buraczki są, ale nie można było pielić, bo się wyrywało wszystko. Także co jeszcze tutaj możemy powiedzieć? Różnica marchewki też jest. Pietruszka, no, pietruszka tak, pietruszeczka jest też różnica na pietruszeczce. Tu widzimy taką pietruszeczkę mamy, a tu jest taka, taka dosyć mizerna. O, szału nie ma. Marchewka też dużo większa tutaj jest. Jakieś mi się koperki wysiały. I marchewka tutaj jest taka. Tutaj jakieś posiałam jeszcze jakieś cebuli, cebulki, kalkot. Kupiłam gdzieś w jakimś niby ogrodniczym, jakimś ekologicznym na Allegro, ale nie wiem, czy te cebulki kalkot to mają takie płaskie jak pory, listki. Coś mi to nie podoba się. Na cebulę to nie wygląda w każdym bądź razie. Chyba to zostałam nabita w butelkę. Jakieś ekouprawy. Muszę zobaczyć w, w internecie, jakie to, jakie to mają liście te cebulki kalkot. Mam oznaczone. Tam dalej cebulka jakaś jest też u nich kupiona. No to widzę, że rośnie cebulka, ale też mizernie. No dalej czekam na jakieś schody, no niepielone, bo niestety to wszystko tak opornie idzie. Tutaj wymulczowałam sobie skoszoną trawą i bardzo fajnie się spisuje.